Witam Was serdecznie, moi kochani, na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców kosmetycznych. Zaczynamy od pielęgnacji. Pierwszą rzeczą to jest taki balsam do ciała. Właściwie to niby jest lotion, ale no właściwie tak, bo on nie jest taki rzadki jak lotion, ale jest taki między balsamem a właśnie lotionem. Jest taki pośredni. Bardzo fajny, mi się bardzo sprawdza. To jest firma Green Pharmacy i to jest Herbal Cosmetics Body Care, balsam do ciała z oliwką, olejem arganowym i on bardzo dobrze nawilża. Naprawdę jest po prostu świetny. Bardzo dobrze nawilża. Ja może nie przepadam za oliwką, za zapachem oliwki, ale tu akurat mi to w ogóle nie przeszkadza. To jest bardzo ładny zapach. Nie ma w ogóle, nie odczułam takiej typowej oliwki, jak to normalnie by było w takim balsamie. Świetnie nawilża, no bo olej arganowy, więc wiadomo. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Polecam Wam serdecznie, bo naprawdę świetnie nawilża na długo. I to jest moje opakowanie, już nie wiem które. Ja po prostu od bardzo dawna stosuję te kosmetyki, te balsamy do ciała. Stosowałam różne, nie tylko właśnie z oliwką i z olejem arganowym, ale jeszcze różne, różne, różniste. Także bardzo często są na promocji, można coś fajnego wybrać. Następnym kosmetykiem, jakim chciałam się z Wami podzielić, to jest ta maska na noc. To jest firma Biedronkowska Be Beauty, seria Dermo Night, maska do twarzy na noc. I to jest ze złotem koloidalnym. I jest naprawdę cudowna. Ona ujędrnia i to jest dla skóry dojrzałej i takiej z utratą jędrności, to taka jak moja. Także naprawdę jak po prostu ja nakładam ją na oczyszczoną skórę twarzy i naprawdę nic już nie muszę nakładać. Ona jest taka właściwie jak krem, ona jest taka biała i taka bardzo treściwa też. A muszę Wam pokazać, o, coś takiego. I ona jest normalnie taka może emulsja bardziej niż krem, bo ona nie ma takiej typowo gęstej konsystencji, tylko ma taką rzadszą. Ale naprawdę, naprawdę cudownie ujędrnia, wygładza. Mi wygładziła całe czoło w ogóle. Już tylko mi została ta lwia zmarszczka, ale tylko ślad. A kiedyś miałam takie dwie buły tutaj koło tej zmarszczki, a teraz mam wszystko gładziutkie, nie ma po prostu nic, no tylko widać po prostu tą zmarszczkę, no bo wiadomo, to już się nie cofnie. Ale naprawdę czoło mi tak ładnie wygładziło, że no jestem po prostu w szoku. Wstaję rano i patrzę, wow, <laughs> jak ona wygładza. Po prostu jest cudowna, cudowna. Naprawdę polecam ją. Można kupić w Biedronce za 5 zł chyba. No naprawdę. Ostatnio szukam, bo są różne jeszcze tam z kwasem hialuronowym, z z kawiorem nawet, jeszcze z tej z kawiorem nie próbowałam, bo to z kwasem hialuronowym już w takim niebieskim opakowaniu kupiłam i używam. No może nie działa jakoś tam, nie wiem, cudów nie zdziała, no ale nawilża faktycznie, więc też ją naprzemiennie z tą używam. No ale ta to jest po prostu cudo, cudo. Następny krem właściwie to jest Eveline Cosmetics. To jest coś, co szukam już od bardzo, bardzo dawna. Ja to kupiłam w Biedronce, chyba za 10 zł, z tego co pamiętam. I to jest duża pojemność, bo to jest XL 100 ml. Ale to jest cudowny krem, cudowny. Skoncentrowany krem przeciwzmarszczkowy na dzień i na noc. Ja go przeważnie stosuję na noc. Naprzemiennie właśnie z tą maseczką. I oni naprawdę, to po prostu te produkty działają cuda. Cuda! Po prostu to, jak one działają, jak one wyujędrniają, jak one wygładzają, to po prostu jest, no, naprawdę, jeżeli ktoś nie ma takich dużych zmarszczek jak ja, ja mam teraz, no, typowo takie chorobowe właśnie objawy, takie zagłębienia w ogóle w skórze. To jest też niewyspanie, ale też jest przede wszystkim moje choroby, także na to już się cudów nic nie zdziała, nie ma nic <laughs> takiego cudownego, co by podziało, ale ten krem naprawdę, to, że mi się zmarszczki nie pogłębiają, to, że mi się zmarszczki zmniejszają wręcz, to jest zasługa tego kremu i tamtej maseczki. Także naprawdę, jeżeli gdzieś zobaczycie, to dajcie mi znać, bo ja po prostu szukam tego od dłuższego czasu. Chyba muszę napisać do Eveline, czy oni po prostu, bo nie wiem, czy to tylko była jedna seria, gdzie wypuścili tak, zobaczyć, jakie będzie, czy ludzie to kupią, czy nie kupią. No bardzo szkoda, bo tu jest 100% naturalnych składników, także to jest naprawdę. On zawiera opuncję figową, olejek arganowy i centella asiatica. Bardzo dobre składniki. No i działa cudownie, także już mi została końcóweczka i naprawdę jak go nie dostanę, to chyba będę płakać, naprawdę. Coś jeszcze. Ostatnio mówiłam Wam o tym kremie. To jest Ziaja. To jest jaśmin w kremie. To jest właśnie krem przeciwzmarszczkowy. On jest na dzień i naprawdę ja go nakładam rano na czyszczoną skórę, pod makijaż. Nic się nie dzieje, nic mi się nie roluje, nic mi się nie ciastkuje, nie ma jakichś tam, nie wiem, problemów z nim. Jest świetny, sprawdza mi się cudownie i on też bardzo pięknie wygładza. Także nieraz jak na przykład mam takie dni wolne, nie nakładam makijażu, nigdzie nie muszę wychodzić, no to po prostu widzę, jak on działa, po prostu jest rewelacyjny, także naprawdę też polecam. Ja go kupiłam w aptece za 15 zł.
To jest to. No i jeszcze, no cudowny mój wyciąg ze śluzu ślimaka, krem pod oczy z wyciągiem ze śluzu ślimaka z firmy Biotanic. Liftingujący krem pod oczy. On naprawdę liftinguje, podnosi opadającą powiekę. No, ja nie wiem, czy z moją się da radę coś zrobić, ale widzę, że na przykład jak go stosuję, na przykład dzisiaj go mam, to te moje powieki są bardziej takie widoczne. Ja nie wiem, one, na przykład jak otworzę oczy, to nie mam takiej bardzo opadniętej, a nieraz mam bardzo opadnięte te powieki, więc on naprawdę je unosi, liftinguje. Tutaj też jest kwas hialuronowy, Centella asiatica, wyciąg z mimozy i boskiego ziela. Także naprawdę jest fantastyczny. To jest moje kolejne opakowanie, już nie wiem które. On jest dosyć drogi, ale no trudno, no trzeba po prostu go kupić, bo ja wiem, że to działa cuda. Pierwszy raz to kupiłam go na promocji, a później już niestety nie było promocji, więc musiałam, a i tak musiałam go kupić, więc kupiłam, bo naprawdę jest godny polecenia, także super. No i teraz chyba bardziej takie sprawy kosmetyczne, czyli podkład, którego w tej chwili nie używam, chociaż niedługo już będę, bo przyciemniam się, więc on po prostu to jest odcień 02 medium. Ciutkę jest na mnie za ciemny, ale ja go uwielbiam. To jest BB Cream z firmy Bourjois Healthy Mix. Jest świetny. On nawilża 24 godziny. Nic się nie dzieje, nie ciastkuje się, nic się w ogóle nie zbiera się nigdzie w jakichś załamaniach skóry. Świetnie po prostu wygląda i ja go w ogóle nie czuję na swojej skórze. To jest jeden z tych podkładów, których w ogóle nie czuję. No i tak jak mówię, on nawilża, on ma wszystkie kompleksy witaminowe również w sobie, więc no jest po prostu świetny, świetny, mogę tylko polecić, bo naprawdę mi się sprawdza rewelacyjnie. To jest ten podkład, właściwie to jest BB krem, tak jak mówiłam, czyli krem z różnymi rzeczami. Jeszcze mam trzy rzeczy kosmetyczne od Eveline Cosmetics i to są metaliczne cienie w kremie. Ja już chyba o nich mówiłam, w ogóle chyba mój drugi filmik czy trzeci to był właśnie z użyciem jednego z tych cieni. Mam tutaj odcienie, to jest odcień 01, on jest taki złoty, on jest najjaśniejszy, cudownie nadaje się do cut crease'a, na przykład jak robimy makijaż, czy do na przykład takiego makijażu jak ja mam, że na przykład środek powieki rozjaśniony. Zastygają te cienie, więc naprawdę są rewelacyjne. Ja je ostatnio kupiłam na jakiejś promocji. Wydaje mi się, że to była cena na do widzenia i się przestraszyłam, że już nie będzie, wzięłam trzy <laughs> odcienie, bo takie były akurat.
Więc wzięłam, myślałam, że może jeszcze komuś coś sprezentuję, więc przydadzą mi się. To było chyba za 5 zł, kupowałam je. Ale widzę, że ostatnio też znowu są, także spokojnie można je dostać. One są rewelacyjne, rewelacyjne. To jest tak numer 01 i on jest taki złoty, ale on jest taki złoty. On pięknie się błyszczy, pięknie w ogóle tak, nie tak typowo metalicznie właśnie, tylko taki, trudno to mi określić nawet, ale jest przepiękny. Drugi odcień to mam numerek 03 i to jest taki rose goldowy. Jest przepiękny, w ogóle pięknie wygląda. Ja nakładam paluszkiem na całą powiekę ruchomą i cudownie wygląda. Za chwilę zastyga, także nic już się z nim nie robi, nie roluje się nic, a moje powieki są padające, więc często, gęsto jest to coś takiego, że mi się właśnie niekiedy mi się rolują. To znaczy jak używam tego mojego korektora z Bell mineralnego, to się nic nie roluje. Ale jak używałam jeszcze wcześniej innych korektorów, to też mi się niestety rolowało, a te cienie po prostu zastygają momentalnie, także naprawdę super polecam. No i trzeci odcień to jest numerek 04. I to jest taki ciemniejszy ciutko od tego rose goldowego, ale on jest tak jakby, trudno powiedzieć, jakby jaśniejszy ciutkę. Może tak pokażę. One są bardzo... To jest numerek, który mamy. To jest 03, a to jest 04. No to troszeczkę ciemniejszy jest, ale minimalnie i on jest tak jakby bardziej złotawy też. Także bardzo mi się podobają te cienie, uwielbiam je i non-stop używam, także mogę Wam naprawdę serdecznie polecić. Jeszcze jedna z kosmetycznych rzeczy to jest takich makijażowych. To jest ta mgiełka. To jest cudowna mgiełka z firmy Bielenda Magic Water. Mgiełka 3 w 1 i to jest odcień Pink The Affect Baby Doll i naprawdę ja uwielbiam. To trzeba oczywiście wstrząsnąć. Wtedy on się robi taki perłowy, taki różowo-perłowy i on nie daje jakiego, on daje rozświetlenie w ogóle, ale to nie jest jakiś brokat, to po prostu jest taka poświata błyszcząca, taka, no po prostu cudownie, cudownie taki daje, w ogóle ma cudowny zapach. Taki kwiatowy, taki słodki. I po prostu ja uwielbiam się nim, jego używać. Uwielbiam go nakładać właśnie po skończonym już makijażu.
Ja go używam nawet w trakcie dnia. Jeżeli potrzebuję takiego odświeżenia, jak były te upały na przykład, to ja go po prostu stosowałam i od razu było inaczej, bo od razu była ulga, od razu było lżej mojej twarzy, bo no niektóre, co tu dużo mówić, niektóre podkłady powodowały takie, no takie jakby wysuszenie tej mojej skóry, więc to jest świetne. Można pod makijaż, można na makijaż, po prostu rewelacja. Muszę sobie kupić jeszcze inne z tej samej serii Magic Water, ale inne odcienie, bo jest rewelacyjne, naprawdę. No i teraz jeśli chodzi o zapachy, to moim ulubionym jest St. Olivier for Her. Bardzo mi przypomina Chloe, które uwielbiam, ale które jeszcze jakoś <laughs> mogę sobie kupić, po prostu dla mnie to szkoda pieniędzy trochę. Znaczy, chciałabym, ale no po prostu są inne wydatki i no nie mogę sobie pozwolić na tamte perfumki. A ten jest bardzo piękny, jest taki bardzo kobiecy, słodki, kwiatowy, no pięknie pachnie, naprawdę cudownie. To już jest moje kolejne opakowanie. Ja go używam non-stop właściwie. Cudownie pachnie, kwiatowo. Tutaj jest wyczuwalna bergamotka. Zawsze myślałam, że to jest jakiś kwiat, a to jest owoc. To jest pomarańcza bergamota. Cudowny zapach w ogóle. Tu jest wyczuwalna róża również. Róża turecka. Bursztyn też zawiera w sobie. No naprawdę cudowny zapach. Taki kwiatowy, ale z taką leciutką nutą jakiegoś takiego właśnie owocu. I to nie jest takie typowo pomarańcza, jak nieraz pachnie. To jest po prostu taki słodki. On wcale nie jest duszący, ten zapach. Jest przepiękny. I teraz tak, ja jak się spryskam nim, to ja go tak bardzo nie wyczułam. To znaczy na początku tak, ale już po jakimś czasie tam to mi jakby. Natomiast ludzie, którzy koło mnie gdzieś są, to wyczuwają ten zapach. Moja kuzynka właśnie powiedziała, że co ty tak pięknie pachniesz różami takimi. Ja mówię, to róża turecka właśnie jest. Przepiękny, przepiękny zapach. I właśnie bergamotka jest bardzo wyczuwalna i ta róża turecka. Także ludzie już mnie kilka razy pytali, czym właśnie pachnę, co to za piękny zapach. Także naprawdę to polecam, bo jest naprawdę świetne perfumki. Ja już nie wiem, ale coś ostatnio podrożało w Rossmannie, więc lepiej może zobaczyć na stronach internetowych, bo może będzie taniej. To jest 30 ml. Muszę sobie kupić chyba większe opakowanie, <laughs> bo po prostu uwielbiam. Naprawdę jest przepiękny zapach.
Szukam jeszcze takich zapachów, bo nieraz w Rossmannie są takie kartonowe albo pudła, albo takie w kosze, gdzie czasami można tańsze perfumy kupić po jakichś przecenach. Ja ostatnio takie kupiłam, ale na razie jeszcze je testuję, więc zobaczymy, jak to będzie. I zobaczymy, ale ten jest cudowny zapach, przepiękny. Kojarzy mi się właśnie z Chloe, bo ma tą różową kokardkę i takie bardzo podobne opakowanie. No i pachnie chyba też podobnie, tak, bo miałam Chloe, więc bardzo podobnie pachnie. Także to mogę naprawdę Wam polecić. I mam jeszcze jedną rzecz. To jest mgiełka do ciała. Ja już chyba o niej kiedyś mówiłam, nie pamiętam. Perfumowana mgiełka do ciała firma Alvernum. I ona pachnie karambola gruszka. Jest przepiękny zapach, słodki. W ogóle jak zaczęły się te upały, no to zaczęłam używać właśnie tych różnych mgiełek. Mam jeszcze mgiełkę z Rihanny Nude do ciała, ale to już ją wcześniej kupiłam, jeszcze chyba zimą nawet. I jakoś, nie wiem, bardziej mi ta przypadła do gustu niż właśnie te Rihanny. Ta pachnie dużo dłużej niż właśnie Rihanny, ten nude. I muszę Wam powiedzieć, że cudowny zapach. W ogóle na początku, bo to jest taki słodki, taki owocowy, typowo owocowy. Tu nie ma kwiatów, to są same owoce. No przepięknie pachnie. I wyobraźcie sobie, że ja od jakiegoś czasu używam po prostu jej, tej mgiełki, spryskuję sobie przed snem właśnie pościel. I jak zasypiam, jak czuję ten zapach, po prostu to momentalnie odpływam. <laughs> Także bardzo mi pomaga właśnie zasnąć, bo tak się odprężam po prostu przy tym zapachu. Jak go czuję, spryskuję odrobinką poduszkę i to mi wystarczy. Jedno, może dwie pompeczki. Także bardzo, bardzo, bardzo lubię ten zapach i no po prostu jest cudowny. Na początku się go obawiałam, mówię, taki słodki zapach owocowy, to może osy mi oblecą albo jakieś muszki. Nic z tych rzeczy, nic się nie działo w ogóle. Mimo to pachniałam i naprawdę piękny zapach. On wygląda tak. To jest taka gruszka pokazana. I co on sobie zawiera? To jest tak, perfumowana mgiełka do ciała, ożywiająca mgiełka perfumowana to połączenie tropikalnej karamboli, soczystej gruszki i dodających energii jagód goi. O, proszę bardzo. Idealnie poprawia nastrój i on naprawdę poprawia nastrój.
Zapach przeniesie zmysły w egzotyczną krainę beztroskiej radości. Także bardzo piękny w ogóle opis, ale naprawdę cudownie pachnie, jest po prostu przepiękna, przepiękny zapach. Jest taki słodki, taki naturalny właściwie, bo to gruszka i karambola, no to bardzo, bardzo pięknie pachnie. Tak słodko, tak jednocześnie orzeźwiająco, bo to jest bardzo właśnie orzeźwiająca mgiełka. Także no nie wiem, jak jeszcze gdzieś zobaczę, to muszę sobie kupić, bo no uwielbiam, uwielbiam ten zapach. No i to wszystko, moi drodzy. Napiszcie mi, jaki wy używacie, jakich wy macie ulubieńców kosmetycznych i nie tylko, może. <laughs> Bardzo, bardzo się cieszę, że jest nas coraz więcej na kanale. Także nie zapomnijcie o subskrypcji, o dzwoneczku, a ja odezwę się za jakiś czas. Na razie, pa!